Etap pierwszy, czyli glikoliza. Jest to etap oddychania, który zachodzi zawsze. I on zachodzi bez względu na to, czy komórka ma tlen, czy nie ma tlenu. Z tego powodu glikoliza to główny szlak wytwarzania energii w komórce. Glikoliza jest to proces fosforylacji substratowej. Glikoliza zachodzi w cytozolu. Zysk z glikolizy to cztery cząsteczki A T P brutto i dwie cząsteczki A T P netto. Ponieważ glikoliza zachodzi zawsze, bez względu na to, czy jest obecny tlen, czy też nie, to zawsze powstają te dwie cząsteczki, ponieważ komórka nie może zostać bez energii. Jak przebiega glikoliza? Pierwsza faza jest to tak zwana faza inwestycyjna, gdzie glukoza zostaje przekształcona we fruktozo jeden sześć bifosforan. Do tego procesu są potrzebne dwa wiązania wysokoenergetyczne z A T P. Jest to tak zwana pierwsza faza inwestycyjna, ponieważ zostaje tutaj zainwestowana energia, która potem zostaje odzyskana. Jest to pierwszy etap glikolizy, do którego potrzebne są właśnie dwie cząsteczki A T P. Druga faza to rozpad związku sześciowęglowego, czyli fruktozo jeden sześć bifosforanu, na dwie cząsteczki aldehydu trzy fosfoglicerynowego. Są to związki trzywęglowe. Faza trzecia to wytworzenie energii. Dwie cząsteczki aldehydu trzy fosfoglicerynowego, czyli P G A L, zostają przekształcone w pirogronian i w wyniku tych reakcji z każdego tego aldehydu trzy fosfoglicerynowego powstają dwie cząsteczki A T P i jedno N A D H plus H plus. W sumie powstają cztery A T P i dwa N A D H plus dwa H plus. To jest rycina z jednego ze starych podręczników z Operonu i tu jest przedstawiona glikoliza i tutaj mamy glikolizę, poszczególne etapy, poszczególne związki chemiczne, jakie powstają, ich nazwy systematyczne oraz ich wzory. Więc zobacz, jak to wygląda. Tutaj mamy glukozę, tutaj mamy poszczególne związki chemiczne, które powstają w trakcie, czyli glukozo sześć fosforan, fruktozo sześć fosforan i w efekcie fruktozo jeden sześć difosforan, czyli sześciowęglowy związek. I potem z niego powstaje fosfodihydroksyaceton oraz aldehyd trzy fosfoglicerynowy. I tutaj są poszczególne związki chemiczne, aż do pirogronianu. Więc zobacz, jak to wygląda. Tu są dokładnie rozpisane wzory chemiczne. Tu mamy aldehyd, alkohol. Tutaj jest reszta fosforanowa przyłączona, tutaj jest tak samo.
Wszystkie związki, w których są reszty fosforanowe, mają w nazwie fosfo, czyli difosfoglicerynian, aldehyd trzy fosfoglicerynowy. Fosforanowa reszta to jest właśnie ta reszta P, oznaczona tą literą P w kółku. Stechiometria glikolizy. Substratami jest glukoza plus dwie cząsteczki N A D plus, plus dwie cząsteczki A T P plus dwa wiązania wysokoenergetyczne. Substraty to dwa razy pirogronian plus dwie cząsteczki A T P plus dwie cząsteczki N A D H plus dwa H plus. Co się teraz dzieje z powstałym w glikolizie pirogronianem? Losy pirogronianu zależą od zapotrzebowania energetycznego komórki i przede wszystkim od dostępności tlenu. Zależnie od tego zostanie on przekształcony albo w mleczan na skutek fermentacji mleczanowej i tutaj pirogronian plus zredukowana forma N A D w efekcie daje mleczan i N A D plus, czyli forma utleniona. I ten proces zachodzi w cytoplazmie, a enzymem jest tutaj dehydrogenaza mleczanowa. Albo opcja druga, pirogronian zostanie przekształcony w acetylokoenzym A i ten pirogronian wędruje do reakcji pomostowej, następnie do cyklu Krebsa i łańcucha oddechowego, a cały proces zachodzi w mitochondrium i są to etapy oddychania tlenowego. Glikoliza jest to beztlenowy etap oddychania, w cudzysłowie beztlenowy, ponieważ jest to proces, który zachodzi zawsze, ponieważ komórka musi mieć źródło energii. Po glikolizie dalsze losy pirogronianu zależą od tego, czy jest dostępny tlen w komórce oraz od zapotrzebowania energetycznego komórki. Jeżeli w komórce jest obecny tlen, to losy pirogronianu toczą się w taki sposób, że wędruje on do drugiego etapu oddychania tlenowego, czyli do reakcji pomostowej.